Takie urodziny muszą być obchodzone z rozmachem. Tańce, piosenki, wierszyki, podziękowania i tort.
Dzisiaj świętujemy. Całe przedszkole nasze, cała nasza społeczność świętuje. Mamy urodziny pięćdziesiąte, także jest to taki bardzo okazały już wiek, jak na przedszkole. Okrągłe rocznice, takie jubileusze jak te, skłaniają nas często do takich refleksji, do wspomnień, do sięgnięcia do historii. I przygotowując całą uroczystość, no nie omieszkałam pozaglądać w kroniki, pogrzebać w archiwum. I podsumowując te wszystkie lata, z całą odpowiedzialnością stwierdzę, że nasze przedszkole odniosło bardzo, bardzo dużo sukcesów. Pięknie się rozwijało. Mam nadzieję, że dalej się będzie rozwijało.
Jeden z absolwentów znalazł swoje zdjęcie w kronice. Jak wspomina przedszkole i za co lubią je ówcześni wychowankowie?
Dla mnie to wyjątkowa chwila, ponieważ no, po pięćdziesięciu latach, pięćdziesiąt lat istnieje przedszkole. Ja chodziłem w latach osiemdziesiątych do tego przedszkola. Jest zdjęcie z zabawy mikołajkowej, akurat czternastego stycznia, kiedy mam urodziny, więc to dla mnie wyjątkowy, wyjątkowy był to dzień. Tutaj były wspólne przyjaźnie, koleżanki, koledzy, podwórko, więc mogliśmy się systematycznie spotykać. Ja teraz wracam wspomnieniami do tamtych czasów.
Najbardziej lubimy w przedszkolu, jak się razem bawimy.
A ty za co lubisz przedszkole?
Yy, jak, jak się czegoś nowego uczymy.
Że, że możemy robić w książkach.
Lubimy najbardziej w przedszkolu robić książki.
Jak się uczycie, tak? W książkach? O, to wy jesteście tacy ambitni. A ty co najbardziej lubisz?
Najbardziej lubię, jak robimy z plasteliny.
O, czyli coś plastycznego. A ty co najbardziej lubisz robić?
Yy, jak będziemy coś rysować w przedszkolu.
Bez życzeń nie ma urodzin.
Przede wszystkim tej radości, którą to, te dzieci dzisiaj pokazały, tej codziennej rzeczywistości, która przynosi satysfakcję, spełniania marzeń, kolejnych radosnych dzieci uśmiechniętych, no i wszystkiego, co można sobie wymarzyć, najpiękniejszych sal, najpiękniejszych zabawek, najpiękniejszych chwil, które spędzą tutaj razem z dziećmi i wspomnień, które później zostaną.
Dużo szczęścia. Dużo radości. Żeby było zdrowe.
Dookoła słońca kręcą się pierwiastki, kto dostanie pstryczka, zmieni się w promyczka. Miku, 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 raz, dwa, trzy.